Jesteśmy w dobrym mieście, w dobrym miejscu. Przede wszystkim mamy doświadczenia Akademii już z poprzednich lat. Świetna kadra, doskonała kadra nauczycielska, dobrze przygotowani studenci, chcą się uczyć. I myślę, że te okoliczności, które nam towarzyszą w tym pierwszym roku naszego startu, spowodują, że z czasem będziemy się rozwijać, budować, że tak powiem, kadry nie tylko dla firm i otoczenia gospodarczego tego województwa, ale też i dla całej Polski. Mamy studentów w Katowicach na przykład, którzy dojeżdżają z Warszawy. Także ten wybór tej lokalizacji chyba potwierdza to, że słusznie strategia rozwoju Akademii dotyczyła także tego miasta. Tu jest potencjał, naprawdę świetni ludzie. Cieszymy się, zapraszamy już nowych studentów na nowe nabory.
Akademia WSB jest wyjątkową uczelnią. Ja zawsze podkreślam, że jest doskonałym wyborem dla studentów, przede wszystkim dlatego, że jest to uczelnia, która może się pochwalić niezwykle wyjątkowym uznaniem, mianowicie certyfikatem kształcenia doskonałości. To jest niezwykły certyfikat, który posiada elitarna grupa uczelni, a Akademia WSB to pokazuje. A to efekt z kolei niezwykłego podejścia do studenta, wszechstronności przygotowania i przede wszystkim znakomitej kadry dydaktyczno-naukowej i też rozwijania kolejnych kierunków kształcenia. To wszystko sumuje się na niezwykłość tej właśnie akademii.
O dokonanie odznaczenia w imieniu minister edukacji narodowej pani Barbary Nowackiej proszę pana śląskiego wicekuratora oświaty.
Dla mnie to jest takie, bym powiedziała, zwieńczenie mojej prawie 30-letniej przygody z Akademią WSB.
I jest to też takie wskazanie, że to, co człowiek robi na co dzień, jest czegoś więcej warte niż tylko tych słów wszystkich wypowiedzianych na zajęciach.
Że to ma sens, to co robimy.
Że to ma sens i na pewno jest to dla mnie duża motywacja do dalszych działań.
Dokładnie.
Ten medal dedykuję też wszystkim tym, którzy na co dzień odczuwają tą pracę, te zajęte weekendy, popołudnia, więc piękny, piękny symbol.